Dzień dobry Państwu, Marek Łakowski. Dzisiaj gościem w sieci jest pan Zbigniew Wawrzyńczak. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Pan Zbigniew jest prezesem Częstochowskiego Oddziału Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. Zgadza się.
Tak.
Dzień dobry panu. Jest pan prezesem od 3 lat.
Od 3 lat.
Dobrze. Proszę powiedzieć, jak wygląda zachorowalność na cukrzycę, bo o tym rozmawiamy. Tam w połowie chyba listopada jest Dzień Cukrzyka, tak?
W dniu 14 listopada jest Międzynarodowy Dzień Diabetyka, czyli cukrzyka, więc zachorowalność jest dosyć duża, bo coraz więcej osób choruje.
Dokładnie.
I w tej chwili jest około 3 milionów zdiagnozowanych chorych.
Zdiagnozowanych. Można podejrzewać, że 2 miliony to kolejni, którzy nawet nie wiedzą, że już coś mają.
Możliwe, że tak być, dlatego że najczęściej wtedy dowiadują się, kiedy są jakieś powikłania. Jeśli będą w szpitalu, czy gdzieś wtedy są badania i okazuje się, że przyczyną właśnie tego zachorowania jest między innymi cukrzyca.
Czyli co ósma, co dziewiąta, dziesiąta osoba w Polsce zapada na to schorzenie.
Tak.
Dobrze, zapytam przekornie, co trzeba robić, żeby zostać cukrzykiem? Bardzo często dzieci się straszy. Nie jedz tyle słodyczy, nie pij tych słodkości, bo będziesz chorował na cukrzycę.
To też może być przyczyną, ale przede wszystkim zachowanie dzieci, siedzenie, nie uprawianie sportu, po prostu siedzenie przed komputerem.
Niech pan mnie nie straszy.
To jest właśnie, trzeba dużo ruchu. I wtedy dzieci nawet jeżeli są, nie jedzą zbyt dużo tych słodyczy od czasu do czasu, nic nie będzie to szkodziło.
A ktoś dużo się rusza i dużo słodyczy je? Bo tak zazwyczaj dzieci dzisiaj żyją.
Może też tak, ale to niekoniecznie zawsze może to wszystko po prostu pomóc, dlatego że sam ruch to eliminuje pewną część insuliny, cukrzycy, przepraszam, cukru we krwi, ale niestety nie wszystko to się da tak łatwo wytłumaczyć. Trzeba jednak być konsekwentnym, nie pić tych słodkich napojów. Jak zazwyczaj widzę, nieraz rodzice kupują niesamowite ilości tego wszystkiego.
No bo tam coś chyba nas kusi w tych smakach, tam.
Kusi nam słodkie, dlatego że słodkie nas jakby uszczęśliwia, a to nie zawsze jest dobre dla naszego zdrowia.
Czy wizyta w szpitalu też może skończyć się cukrzycą? W jakiś sposób? Nie wiem, formę zarażenia, zakażenia?
No nie, nie.
Nie, tutaj możemy być spokojni.
W ten sposób się nie można zarazić.
Mhm. No i tak, można powiedzieć, panie prezesie, że po diagnozie życie już nie wygląda tak samo, jak było, tak?
Nie.
Co oznacza w ogóle chorowanie na cukrzycę? Co oznacza mieć w rodzinie cukrzyka?
No, jeżeli ktoś jest w rodzinie cukrzykiem, należy go jakby trochę pomóc mu.
Przez to, że nawet cała rodzina powinna w tym czasie, kiedy jest chory, zmienić sposób życia, sposób odżywiania.
No ale owoców nie można jeść, napojów.
Można wszystko jeść tylko w niedużej ilości.
A no właśnie, no proszę pana, jak ja byłem przyzwyczajony, że jem po kilka jabłek, winogrona, jakieś pomarańcze.
Więc to nieprawda, nie ma żadnej właściwie... Można, ale tylko tyle, ile się zmieści w dłoni.
To niewiele, to tak jak mój żołądek.
No jakby, tak właśnie. Jak śliwki, no to 3-4, nie więcej.
Lubię miody na przykład.
Miód, tak, ale najlepiej to miód rozpuścić sobie w wodzie, żeby postał przez noc i rano wypić.
Czyli nie tyle, ile się zmieści w dłoni.
Czasem można dodać sobie miodu troszeczkę do białego sera.
Chleb też jemy, czy nie jemy?
Chleba unikajmy albo jedzmy bardzo mało.
Co jeszcze trzeba unikać? Boję się, że pan wszystko tu zaraz wymieni.
Nie, nie. Wszystko jemy, tylko to musi być w małych ilościach.
Ale często. Może być, czy też nie często?
Ciasto?
Często, często.
Tak, zazwyczaj.
No bo jak wie pan, małej ilości, to za chwilę będzie chciał mi się jeść.
I tak, dlatego najlepiej jest spożywać 5 posiłków dziennie. Więc
Trudno ściga się z cukrzycą, z powikłaniami, proszę powiedzieć, bo to jest taki trochę wyścig, prawda? No patrzę na tą lodówkę, wiem, co w tej lodówce jest i nie mogę, i nie mogę, bo zaraz
tak, ale świadomość moja, jeżeli ja jestem uświadomiony, wiem, co mi grozi, jakie są konsekwencje tego wszystkiego, więc albo będę zdrowy i będę się starał jeść mniej i częściej, albo się będę objadał i później skończę sobie na właśnie jakichś powikłaniach, które są, a czasem mogą prowadzić do zgonu.
dorosła osoba no bardziej się może pilnować. Gorzej z dziećmi chyba, prawda? Dziecku ciężko przetłumaczyć, że nie jest
Różnie to jest, dlatego że dzieci niektóre są bardzo przejęte i podchodzą to do tego bardzo i kontrolują to po prostu. Starają się nie przesadzać z jedzeniem, ze słodyczami, dbają o siebie. Ale są też dzieci, które no, po prostu trzeba codziennie przypominać, codziennie nakłaniać, bo są różne charaktery.
cukrzycą. Czy cukrzyca to jest jak komando, zaatakuje nagle, czy my sami sobie latami zapracowujemy na tą chorobę?
Czasem jest tak, ale czasem jest tak, że po prostu to jest jakby część cukrzyca drugiego typu, czasem jest dziedziczna, więc są jakieś uwarunkowania i wtedy rzeczywiście nawet gdy będziemy się starać, dbać o siebie, to po prostu przyjdzie po pewnym czasie, po 40 roku życia.
Po 40 roku życia. To już mnie pan bardzo wystraszył i miałem takie wyobrażenie, że człowiek otyły, tęgi jak ja, nalany trochę, to właśnie to jest cukrzyk. A to jest chyba nieprawda, tak? Osoby...
Nie, nie, ja byłem zawsze szczupły, a nie miałem właściwie żadnych objawów, że tak jak są na przykład przy cukrzycy, że jak się zaczyna, że ciągle się pije, Jakieś tam inne różne, czyli nic takiego nie miałem. Albo po prostu przy badaniu krwi wyszło mi, że właśnie mam podwyższony ten cukier. No i wtedy udałem się do diabetologa. No i okazało się, że niestety będę się musiał już wtedy kontrolować i zmienić tryb życia.
No właśnie, chciałem pana zapytać, jak u pana w rodzinie wygląda święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc, pyszności, ciasta, wie pan?
Ja przyznam się, że jem. Wtedy jem.
I bez opamiętania troszeczkę, tak?
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
No bez przesady, ale nie odmawiam sobie.
Bez przesady, ale trochę więcej niż nie odmawia pan.
Tak, nie odmawiam sobie, bo akurat to jest jeden dzień, którym mogę po prostu jakoś w inny sposób, jeżeli zjem słodkiego, nie jem różnych innych rzeczy, żeby po prostu ta glikemia we krwi była mniej więcej jednakowa.
Co jaki czas powinno się sprawdzać poziom cukru? Co 2 lata, co 5 lat? Albo odwrotnie, panie prezesie, jakie objawy nam towarzyszą, że to jest coś niepokojące, czy ja czasami nie mam za dużo cukru, jak mi się chce spać na przykład za często.
Powinno się... Tak, to jest senność, osłabienie, oddawanie dużej ilości moczu, na przykład ciągle suchość w ustach, pragnienie, no coś w tym rodzaju, że no ciągle przejdę gdzieś kawałek, już mi się chce pić, już potrzebuję tego picia. Więc takie rzeczy już mogą po prostu nam dać sygnał, że coś nie jest w porządku.
A przy okazji tych świąt są jakieś ciasta dla cukrzyków?
No niby są, ale ja tak szczerze powiem, ja preferuję zwykłe, normalne ciasto, bo może i smakuje, dlatego że są te słodziki niektóre, ale słodziki nie są najlepsze dla cukrzyków, no w ogóle dla wątroby.
Czy niby są? Bo tak nie smakuje, tak jak...
Wolę unikać. Jeżeli jest to święto, no to wtedy pozwolę sobie, ale później unikam w ogóle słodyczy i także
Osobiście pijam dużo herbaty, osobiście słodzę, wcale nie mało. Nie wyobrażam sobie, jak kawy można się napić, nie słodząc tej kawy. Jednak da się żyć bez tego cukru.
ja piję cały czas kawę niesłodzoną.
No i właśnie do tego dążę.
No po prostu przyzwyczaiłem się, tak, a poza tym czasem dodaję sobie, teraz już mogę, bo jest mleko bez laktozy i dodaję sobie troszeczkę mleka do kawy. Ja nie piję herbaty, piję tylko kawę przez cały dzień.
Czyli osoba, panie prezesie, która się pilnuje, która przestrzega tej diety, nie jest to tak, jak pan mówi, zabijająca dieta, że praktycznie człowiek nie wie, co ma zjeść, żeby dalej przeżyć. Długo żyje, można powiedzieć, tak? Że nie jest to choroba, która no, pustoszy po prostu i kieszeń pustoszy, i świadomość.
Tak, jeżeli się właśnie nie trzyma jakichś reguł, nie dba się o siebie, to pustoszy wszystkie prawie organy. Począwszy od oczu, skończywszy na nerkach, czy nawet na stopie cukrzycowej. Więc to są okropne powikłania, które nieraz prowadzą po prostu do śmierci.
Rozumiem. Chciałbym pana zapytać, czy rząd wspiera jakoś właśnie Stowarzyszenie Cukrzyków?
Wiem, że leki miały być, tak? Za darmo.
Jest teraz refundowany lek, ale to tylko dla osób, które są na początku po prostu leczenia.
Ogłoszone miały być. A potem?
Insuliny nie. Jeżeli ja już mam insulinę, to już tego leku nie mogę wziąć, po prostu musiałbym 100% zapłacić.
Słusznie, niesłusznie pana zdaniem?
Moim zdaniem niesłusznie, ale no nie wiem, takie są fundusze, no nie wszyscy mogą korzystać z tego.
O, bo boję się, żeby to nie było takim powiedzeniem. Kto skończy 80 lat i ma zgodę być dwojga rodziców, proszę bardzo, za darmo po leki, tak? No wiadomo, że mało kto w Polsce ma taką sytuację.
No 80 ja mam nawet u siebie w naszym kole osoby, które są już po 80.
I rodziców jeszcze mają żyjących?
Mam nawet panią, która ma 91 lat i przychodzi jeszcze do nas na spotkania, także cały czas się dobrze czuje. Już 32 lata choruje.
I pilnuje się mocno.
I pilnuje się, jest w dobrej kondycji, także
Co trzeba by było zrobić, żeby cukrzycy mieli lepsze życie, żeby nie kosztowało ich tak? Bo podejrzewam, bycie cukrzykiem to też pustoszy w jakiś sposób kieszeń.
też dlatego, że no, my powinniśmy jeść coś dobre rzeczy, nie tłuste, więc na pewno to są droższe. A oprócz tego po prostu te leki, które zażywamy, nie wszystkie są refundowane. Nawet takie paski są przydzielone, że na przykład możemy tylko dostać jeden pasek czy jedno opakowanie pasków na miesiąc. Więc dla mnie to jest za mało. Ja potrzebuję ten 50 pasków to na tydzień, a co zresztą? Więc czasem trzeba będzie kupić więcej.
Jak ktoś kogoś nie stać, jak kogoś nie stać, ktoś jest sam, ma najniższą...
Chociaż ostatnio, no to jest właśnie najgorsze, że nie wszystko nie jest refundowane, a najczęściej to są osoby samotne albo w starszym wieku, które mają,
I jak one sobie radzą? Wtedy coś za coś? Nie wiem, nie zapłacą czynszu, prądu nie zapłacą, kosztem tego, żeby...
no nie jest, aż chyba tak źle nie jest, ale po prostu ograniczają, nie korzystają z tych pasków tak jak się należy, bo po prostu nie wszyscy po prostu dostają, stać ich na to, żeby kupić.
Tak sobie myślę, pan nawet bardzo łagodnie opowiada o tym bycie cukrzykiem i chyba to człowiek nie jest w stanie przekazać tego, jak rodzina cierpi, jak człowiek cierpi, który jest cukrzykiem.
No,
To tylko tak się mówi, że trzeba ograniczyć delikatnie, że trzeba zjeść to, co się zmieści na ręce,
no tak, ale rodzina po prostu powinna sama dla tego chorego i dla siebie zmienić sposób życia.
żeby go nie drażnić, tak?
Żeby go nie drażnić, żeby mu współczuć, żeby wiedzieć, że my też potrafimy w ten czy inny sposób, żeby po prostu było łatwiej utrzymać ten poziom taki, który pozwala mu przeżyć dłużej.
Porozmawiajmy jeszcze króciutko o waszym stowarzyszeniu. Macie państwo jakieś dofinansowanie? Utrzymujecie się ze składek?
No niestety nie mamy żadnego dofinansowania, sami się potrafimy, no jakoś tam sobie radzimy.
Jak to wygląda?
To znaczy jak radzicie sobie?
Jedynie co...
No bo tak, nie dość, że na leki wydajecie, nie dość, że nie macie za dużo pieniędzy, sam pan mówi, że dużo osób samotnych jest i walczy z tą cukrzycą, to co, składki jeszcze zbieracie od tych osób?
Nie, no jest, jeżeli ktoś przystępuje do naszego stowarzyszenia, to opłaca tam 30 zł, taka składka jest na rok. I tak, i jesteśmy jeszcze zwolnieni dzięki panu prezydentowi z czynszu, w lokalu, w którym zajmujemy, ale już prąd, śmieci czy inne musimy w własnym zakresie zapłacić.
Na rok.
No staramy się z tym tak manipulować tymi pieniędzmi, żeby nam po prostu wystarczyło.
Manipulowanie źle mi się kojarzy, ale rozumiem, ale uczestniczycie państwo.
A, no no ja na przykład tak przekładać, tak żeby to wszystko było.
Rozumiem, rozumiem. Państwo jakieś projekty piszecie po to, żeby pozyskać jakieś pieniądze, fundusze?
Ostatnio akurat nie pisaliśmy, bo akurat tak jakoś się stało, że jako są tak dziwnie napisane te programy, że jak gdyby się nie myśleliśmy tam w tych programach. Ja nie wiem, musimy się dobrze jeszcze temu wszystkiemu przyjrzeć, bo są jak zupełnie na innej, kiedyś były zupełnie inne programy, teraz są jakby troszeczkę zmieniony jest profil i w tym roku po prostu nie składaliśmy, bo nie mieliśmy za co się zaczepić.
To jeszcze jedno pytanie, co daje przynależność do waszej organizacji? Ktoś, kto wstępuje, co ma z tego?
Przede wszystkim jest jak gdyby
Wspierany?
większą świadomość tego, co to jest cukrzyca, jak ma się zachowywać, co ma robić. Po prostu tak, oprócz tego no, u nas spotykamy się również z panią doktor Beatą Grzyb.
Czyli ma darmowe porady, tak można powiedzieć.
I to jest chyba jeden z najlepszych tutaj diabetologów w Częstochowie. Opiekuje się nami już od ponad 15 lat. Także do nas przychodzi, opowiada nam ona i...
I z całkiem niezłym skutkiem widzę, jak pani żyje 90 parę lat, to znaczy wszystko jest dobrze.
Tak. Poza tym jest to tak, że spotykają się tam różni inni wykładowcy. Mieliśmy też spotkanie z panią doktor diabetykiem, czy diabetykiem, przepraszam. A poza tym spotykamy się, są różne organizowane okoliczności, takie spotkania, wyjeżdżamy sobie za miasto, tak na Przeprośną Górkę, na przykład organizujemy różne wycieczki, więc cały czas u nas się coś dzieje. Mamy własną stronę internetową, na której można sobie wszystko podejrzeć, jest to www.diabetyk.net. Tam wszystkie umieszczamy wszystkie jakieś te działania, które u nas się odbywają.
I najgorsze zdanie tutaj z naszej rozmowy wynika, że po diagnozie nic nie wygląda jak wcześniej.
Nie.
Bo tego już się nie da cofnąć.
Nie da się cofnąć, to już z tym się trzeba pogodzić, to jest choroba już do końca życia.
Cukrzyca nie da się, nie jest wyleczalna. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.